Witamy w Koblencji.
Koblencja, czyli po niemiecku Koblenz, to jedno z ważniejszych miast Nadrenii Palatynatu. Spędzimy tu cały dzień i liczymy na wiele wrażeń. Spacer zaczynamy przy imponującym elektorskim zamku Koblenz. Powstał on pod koniec osiemnastego wieku, krótko przed rewolucją francuską. Stał się tym samym jednym z ostatnich przykładów francuskiego klasycyzmu. Przepiękny ogród zachęca do odpoczynku i zadumy. Historia miasta sięga pięćdziesiątego piątego roku przed naszą erą. Juliusz Cezar na czele wojsk rzymskich zbudował most łączący brzegi Renu. Nieco później słynny konsul rzymski Nero Claudius Drusus Germanicus założył tu obóz wojskowy. Rzymianie wznieśli tu dwie fortece dla ochrony miasta przed Niemcami. W piątym wieku Koblencja stała się częścią Królestwa Francji, by w końcu w tysiąc osiemset piętnastym roku stać się stolicą Prus. Spacerując wzdłuż Renu, podziwiamy mnóstwo wspaniałych pomników, budowli i skwerów. Wał o długości trzech i pół kilometra zaprojektował pruski architekt krajobrazu Peter Lenne. Mijamy zacumowane przy brzegu wycieczkowe statki. Jest to bowiem miejsce, skąd można wyruszyć na przepiękne wycieczki po Dolinie Renu. Kolejka linowa na drugie wybrzeże Renu jest już atrakcją samą w sobie. Wywozi nas ona na stuosiemnastometrowe wzgórze, na którym wznosi się imponująca twierdza Ehrenbreitstein. Wspaniały widok na słynny niemiecki róg zapiera dech w piersiach.
Wspomniana twierdza została zbudowana na początku dziewiętnastego wieku, na ruinach fortu zniszczonego przez Francuzów. Jest ona częścią wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO Doliny Renu. Oprócz samej twierdzy zwiedzić w niej można wiele wystaw i muzeów. Jak widać, ludzie do bimberku to już mieli ciągotki w starych czasach to jest. No i oczywiście rozpijanych mężczyznianych chłopów. Obok twierdzy znajduje się przepiękny ogród, którym dochodzimy do platformy widokowej wspaniałą panoramą na miasto i rzeki Ren oraz Mozel.
Ewig verlorenes Lieb, ewig verlorenes Lieb, ich grolle nicht, ich grolle nicht, wie du auch strahlst in Diamantenpracht, es fällt kein Strahl in deines Herzens Nacht, das weiß ich längst. Ich grolle nicht, und wenn das Herz auch bricht, ich sah dich ja im Traume und sah die Nacht in deines Herzens Raume und sah die Schlang, die dir am Herzen frisst. Ich sah, mein Lieb, wie sehr du elend bist. Ich grolle nicht, ich grolle nicht.
W końcu docieramy do najsłynniejszej atrakcji Koblencji. Deutsches Eck, czyli niemiecki róg, powstał w miejscu łączenia się Renu i Mozeli. Do złudzenia przypomina kadłub statku. Plac zdobi monumentalny pomnik cesarza niemieckiego i współtwórcy drugiej Rzeszy Wilhelma pierwszego Hohenzollerna. I jeszcze spacer po malowniczym Starym Mieście. Błądząc wąskimi uliczkami, napotykamy na wiele fantazyjnych, często zabytkowych fontan, przepięknych kościołów i pałacyków. Warto zatrzymać się też w którejś z restauracji, żeby uraczyć się wybornym miejscowym winem.
Koblencja okazała się pięknym miastem z wieloma atrakcjami. Warto się tu zatrzymać na kilka chwil. Stanowi również świetną bazę wypadową w jeden z najpiękniejszych rejonów Niemiec. To brama do piękna Renu i Mozeli. To tutaj rozpoczyna się odcinek Renu wpisany na listę UNESCO. Filmy na ten temat można znaleźć na naszym kanale. To miejsce, w którym urodził się Valéry Giscard d'Estaing, późniejszy prezydent Francji, mieszkała matka Beethovena i pochodzi połowa z Modern Talking Thomas Anders. My spędziliśmy tu wspaniały dzień i polecamy to miejsce dla wszystkich.